Drodzy, nie przeciągając, zapraszam do siebie tutaj Słoneczko, a jak Słoneczko to oczywiście przedszkole Słoneczko, które za chwileczkę wystąpi w repertuarze mm, Ewka Marchewka, wiosenna, jakaś będzie też między innymi tutaj pioseneczka, Ziemia Zielona Wyspa, Sałatka, piosenka o telewizorze i piosenka o mojej rodzinie. Bo jakby nie patrząc, rodzina, a przekaz wartości i tradycji jest podstawowym hasłem, które nam dzisiaj towarzyszy. Oczywiście nie jest to hasło takie trudne, żebyśmy nie wiedzieli, o co chodzi. I mam dla Państwa taką propozycję, jak Słoneczko już powolutku się przybliża do nas. Proszę bardzo, dzieciaczki kochane. Moi drodzy, mam dla Was taką pierwszą propozycję. Po tym występie tutaj zapraszam do siebie wszystkie dzieciaki. Mam takie fajne kieszonki. Moje kieszonki, można powiedzieć, są jak worek Mikołaja. Oczywiście świętego. I mam tutaj piłeczki, a z drugiej strony mam takie fajne odblaskowe światełka. Zbliżają się wakacje i wypadałoby, aby zabezpieczyć się w tak zwane bezpieczeństwo na drodze. Dzieciaczki powoli przychodzą i ja za ten kwadransik, może niecały, zaproszę tutaj dzieci do wspólnego tańca. Takiego tańca, gdzie będzie podkreślona pewna bardzo ważna wartość o charakterze serduszka. A żeby nie być gołosłownym, to proszę bardzo, jedną piłeczkę do Państwa rzucam. Dobrze? Jedną piłeczkę do Państwa rzucam i kto tą piłeczkę znajdzie, będzie ze mną w tym tańcu brał udział, a zarazem może i coś więcej wygra. Bo za wszystko dzisiaj mamy nagrody. Umowa? No to uwaga. trzy, dwa, jeden. Dziękuję. Pan z aparatem złapał? Nie? Chłopczyk tam biegnie, on się przyciska. Odejdź pani, odejdź pani, to moje. Nie, jest. Dobrze. Czerwona czapeczka, jest twoja piłeczka i uważaj za, za kwadransik niecały po słoneczku. Będziemy tutaj sobie razem tańczyć, a dla całej reszty będą również fajne upomineczki. Dzieciaczki gotowe? Pani opiekun jak najbardziej potwierdza. To co, startujemy? Takie dla dopingu i żeby te, ta trema zeszła z nich, można powiedzieć, i odpłynęła z tej sceny. Uwaga! Brawa dla słoneczka!
Ewka marchewka, Ewka marchewka, słyszę ze wszystkich stron. Dziurek ogórek, biegnie pod górek, nagłośniej krzyczy on. A ja się z tego śmieję, zwyczajnie po prostu, a ja się śmieję z tego chorego pinglosu. Rude mam włosy, rude mam włosy, i biegów Pełen nos. Właśnie dlatego, mądry kolego, przez ściga sto. A ja się z tego śmieję, zwyczajnie, po prostu. A ja się śmieję z tego kolego Litostu. Boli do setki, boli do setki, wreszcie się znudzisz sam. A ja się cieszę, a ja się cieszę, że rude włosy mam. Promyk słońca wyjrzał za chmury i zobaczył świat szarobury i pomyślał, to długo może świat szary, szary być nie może. To obudzi pąki kwiatów wiosna, kto pokaże gwiazda ptakom wiosna, kto wygoni misia z nory wiosna, zazieleni pola bory. Promyk słońca spotkał wiosenkę i zaśpiewał dla niej piosenkę. Ta piosenka kwiatów troszeczkę i obudź misia, obudź rzeczkę. To obudzi pąki kwiatów wiosna, kto pokaże gwiazda ptakom wiosna, wygoniła misia z nory wiosna, zazieleni pola bory. Ta piosenka słodko słonęła, kolorowe kwiaty wydała, zabłysnęła front kolorami i już zostanie teraz z nami. To obudzi pąki kwiatów wiosna, pokazała gwiazda ptakom wiosna, wygoniła misia z nory wiosna, ożywiła pola bory.
Nie warto mieszkać na Marsie, nie warto mieszkać na Wenus. Na Ziemi jest życie ciekawsze, powtarzam to każdemu. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo Ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Chcę poznać życie delfinów i wiedzieć, co pisze w trawie. Zapytać się lodem motylów i z kotem móc się bawić. Bo ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Posadźmy kwiaty tysiące, posadźmy krzewy i drzewa. Niech z nieba uśmiecha się słońce, pozwólmy ptakom śpiewać. Bo ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Bo ziemia to wyspa, to wyspa zielona, wśród innych dalekich planet. To dom jest dla ludzi, dla ludzi i zwierząt, więc musi być bardzo zadbany. Koniec.
Gdy ogórek wesoło śmieje się, a pomidor wciąż na nie patrzy tak, to do głowy przychodzi jedna myśl, że sałatkę zrobić chce. Sałatka, sałatka jarzynowa, bardzo smaczna i zdrowa jarzynowa. A jeśli kolego o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć. I cebuli troszeczkę jeszcze dam, choć zgryźliwie, zgryźliwie szczypie w nos. No bo o tym to chyba każdy wie, że cebule zdrowe są. Sałatka, sałatka jarzynowa, bardzo smaczna i zdrowa jarzynowa. A jeśli kolego o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć. Teraz wszystko wymieszam mocno tak, trochę pieprzu i soli jeszcze dam. I spróbować ją teraz szybko chcę, bo wygląda pysznie tak. Sałatka, sałatka jarzynowa, bardzo smaczna i zdrowa jarzynowa. A jeśli kolego o tym nie wiesz, to możesz kłopoty mieć. To jest czarodziejska skrzynka, każdy z nas ją dobrze zna. Prócz głośnika to pudełko, szklany ekran ma. Telewizor, Telewizor uczy nas i rozwesela. Telewizor, telewizor, piątek, świątek czy niedziela. Mistrz Szatek, teleranek, Bolek z Lolkiem i tik-tak. A w zwierzyńcu możesz poznać, co to ptak, a co rak. Telewizor, telewizor, uczy nas i rozwesela. Telewizor, telewizor, piątek, świątek czy niedziela. Możesz uczyć się języków, weźmiesz udział w wielkiej grze. To ci wszystko to ułatwi. Oczywiście, że telewizor, telewizor uczy nas i rozwesela. Telewizor, telewizor, piątek, świątek czy niedziela. Mistrz Szatek, teleranek, Bolek z Lolkiem i tik-tak. A w zwierzyńcu możesz poznać, co to tak, a co rak. Telewizor, telewizor, uczy nas i rozwesela. Telewizor, telewizor, piątek, świątek czy niedziela.
Daj płytę. Ona nie chce mi oddać płyty. To wiesz, na jeden głos. To już było tak. To wiesz, zanim przeczyta, tam miał nie przyspieszy.
Kto nam powie, czy będzie to zimą, czy będzie jak to zimą, lubię spędzać czas. Na wędrówkach dalekich tam, Góry i rzeki, i gdzie szumi nieprzebyty las. Rodzinna wyprawa, noga lewa, noga prawa, lewy but, prawy but. Rodzinna wyprawa, noga lewa, noga prawa, maszerują tup, tup. Dziadek z mamą na wiedzie piękną trasą, na świecie za nim babcia, a za babcią ja. Potem mama i siostra, tatuś synek, pozostał dźwiga plecak i prowadzi psa. Rodzinna wyprawa, noga lewa, noga prawa, lewy but, prawy but. Rodzinna wyprawa, noga lewa, noga prawa, maszerują, tup, tup.
Moi drodzy, słoneczko przed nami wystąpiło i zapraszam tutaj do siebie dzieciaczki kochane, nie uciekajcie jeszcze. Pani Alinko, pani Alinko, tak, pani Alina Dulko jest opiekunką tej grupy rozsłonecznionej, można powiedzieć nasłonecznionej, no i rzeczywiście słoneczko ściągającej na ziemię reszelską. Pani Alinko, i proszę sobie te cukierki zabrać ze sobą, tak? Ja już tutaj nie będę podchodził, nie robił zamieszania. Proszę, do nas tutaj proszę bardzo, pani Alinko, tak jest. Dziękuję ładnie pani. Uwaga, dzieci kochane, patrzcie tutaj, o! Proszę bardzo, od wujka burmistrza, jak to mówią, dobrego wujka, przez panią Alinkę macie dla siebie cukiereczki, do pani Alinki potem się zwrócicie. Dzisiaj się obrażamy na kalorie, obrażamy się może nie na pastę do zębów i szczotkę, ale na pewno po cukierku będzie. A przed wami, uwaga, mili państwo, i w cieniu, i w słonku wystąpili. Uwaga, ja będę czytać imionko, a dzieciątko będzie podnosiło rączkę, dobrze? Piotruś, rączka do góry, jesteś, buziaka do widowni. Piotruś, patrz na mnie. Kładziesz usta na, kładziesz na usta yy, pięć paluszków i puszczasz buziaczka. Uwaga. O takie buzi. Dobra, uwaga, dobrze. Piotruś przetestowany, uwaga, Natalka. Natalka, buziaka do publiczności, pszczółka, proszę bardzo. I już każdy wie, o co chodzi. Natalka, Weronika. Nie ma, no a to, to za Weronikę ja. Proszę bardzo, do pani Weroniki na przykład. Milenka. Milenka, bo to wiesz, babcia może przyszła z klatką schodową, całe, całe podwórko. A, to dziewczynki od naszej tremy kochanej, tak? Ale udało się, wytrzymałyście. Dominika i Natalka i również Milenka. Następnie, uwaga, dzieciaczki kochane, ja już czytam szybciutko, a wy tak szyb, wszyscy razem puszczacie buziaki, dobrze? Jak ja czytam, to wy puszczacie buziaki. Umowa? Umowa, uwaga, no to zaczynamy. Startujemy. Marcelinka, Kinga, Julka, Ala, Hania, Daria, Wiola. Buziaki puszczacie? No nie puszczacie buziaków. Uwaga, kładziemy rączkę na usta I puszczamy buziaki. A państwo im odpowiadacie, moi drodzy. Co wy tak sobie na wakacjach jesteście? Do roboty przyszliście tutaj dzieci oceniać, nie na pewno, tylko podziwiać. No to jeszcze raz, uwaga. Kinga, Julka, Ania, Hania, Daria, buzi, buzi, buzi. No co wy tacy nie rozcałowani jesteście? W Olszynie mówią, że w Reszlu się najbardziej kochają. Słuchajcie, ja tak przyjechałem tutaj z myślą o tym, że jak się bardzo kochają, no to na buziaka trzeba was złapać, tak? No dobrze, to Hania, Ala, Daria, Wiola, Kuba, Sebastian, Olek, Tomek, Przemek, Maja, Ola, Agnieszka, Dominik, Kuba, Artur i Misia. Jeszcze raz trzy, cztery po buziaku. Proszę bardzo, państwo nam odsyłacie buziaka i o to chodzi. No wreszcie coś tam zazębiło. Moi drodzy, kłaniamy się nisko, kłaniamy się nisko, słoneczko się kłania, schodzi proszę bardzo ze sceny. Jak najbardziej dziękujemy pani Alince Dulko, opiekunce. Idą sobie na cukierka.